Cześć wszystkim. Słuchajcie, nie ma co gadać, trzeba robić. To jest z wczorajszego i z przedwczorajszego zbioru bzu czarnego z owoców. Zrobione, o, zobaczcie, prawie cała skrzynka soku. A tutaj jest winko. Już pracuje, zobaczcie. O, wypycha. Także się robi. Zachęcam do robienia winek. Będziecie mieli swoje bardzo zdrowe trunki, a nie jakieś chemiczne kupowane w sklepach. W ogóle yy, polecamy robić swoje przetwory. To tylko tyle. Chciałem Wam taką zajawkę pokazać, żeby nie było, że gadamy, gadamy, nic z tego nie wynika. Jesteśmy praktykami, więc pokazujemy też tą praktykę i zachęcamy wszystkich do działania. Nie użalamy się nad sobą, nie frustrujemy, ale przygotowujemy na kryzys, na to, że może czegoś nie być. U nas niczego nie zabraknie, także zabezpieczamy siebie, rodziny, najbliższych, sąsiadów. Dbajcie o siebie i do następnego.